Hej! Jestem dzisiaj tutaj z tą przypadkowo spotkaną kobietą, nie wiem w ogóle, <laughs> z ulicy, chodziłam po ulicy o pierwszej w nocy, w ogóle, notabene jest pierwsza w nocy.
Z ulicy mnie ciągnęła. Potrzebujesz komuś zrobić maxi brow?
Tak, potrzebuję po prostu, czułam potrzebę uratowania jakiejś niewinnej duszyczki i padło na tę osobę, nie wiem, kto to jest, ale dobra. No oczywiście Katosu, nikt z was nie wie, dlatego zostawię link pod spodem, bo pewnie nikt z was, no właśnie w ogóle.
Hej. I my się nie lubimy ogólnie. Dlatego chcę mnie skrzywdzić dzisiaj.
Tak, wszelkie tak, po prostu to nie są pogłoski, my się naprawdę nie lubimy.
<laughs> I chcesz mi powiedz teraz ulżyć sobie i skrzywdzić mnie dzisiaj.
Tak. Dokładnie, będziemy używać kwasu, a w ogóle co my będziemy robić? Hello!
Hello! <laughs> Uwaga!
Dzisiaj będziemy robić makijaż na ślepo. Czy ja będę robić na tej osobie tutaj właśnie. Katarzyny.
No.
Tak, a jeżeli chcecie zobaczyć wersję jej na mnie, czyli ona już blindfolded z tą zasłonką na oczach na ślepo na mnie, to zobaczcie jej kanał.
Na ślepo.
Taki nieznany w ogóle, niszowy. No, ile?
Już dość.
3000 masz? 3000 widzów?
Dwa.
No.
Wymieniamy się ogólnie. Ona robi na mnie, potem ja na niej i to jest u nas na kanale. Wrzucamy równocześnie i będziecie mogli zobaczyć jedną i drugą wersję. Mam nadzieję, że będzie zabawnie i ciekawie.
No i tak jak... Aha, w ogóle...
Czyli coś na luzie.
Tak, bo jesteśmy w ogóle po finale Biodermy, tak?
Tak?
Bo dzisiaj skończyliśmy właśnie finał.
Siedzimy w Krakowie, w hotelu na podłodze.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Korzystamy z wspólnego pokoju, czasu, humoru i...
Mhm. Czasu jako tam, jako tako, nie?
<laughs> I no, wiem, że byliście zainteresowani filmikiem wspólnym, więc co innego możemy zrobić, jak nie jaja.
No właśnie.
<laughs>
W tym jesteśmy najlepszy, prawda? Okej, sprostowanie, disclaimer, tak, żartujemy, my się lubimy.
Więc...
To wszystkie wrzuty to są po prostu, bo lubimy sobie wrzucać, bo jesteśmy takie dziwne.
I trzeba to wyjaśnić? Jednak trzeba.
Tak, no trzeba, bo ja zostaję...
Okej. Wystarczy? Wystarczy raz?
Tak, raz, ever, po prostu sprostowanie.
<laughs> Ever, koniec.
Jeszcze ty to powiedz, jeszcze ty to powiedz.
Żartujemy.
Tak, żartujemy.
My się lubimy. <laughs> Okej.
Dobra, okej, no to co, przechodzimy.
Wystarczy? Robimy?
No przechodzimy.
Trzymajcie kciuki. Będzie ślicznie.
No. Trzymajcie kciuki, bo ja nie mam pojęcia.
<laughs>
Używamy kosmetyków Kaśki i to są wszystkie rzeczy, ja prawie nie wiem, nie no, kilka rzeczy jest moich.
Tu mamy za nami.
Ja to chyba tak nieostre będzie, ale no po prostu ja kilka rzeczy jest moich i reszta nie mam pojęcia co, więc możliwe, że nałożę na przykład lip tar na pod oczy jako korektor, bo tubka będzie podobna, więc zobaczymy, co się będzie działo.
Nie. Wszystkie. Mam nadzieję, że powąchasz najpierw chociaż please. <laughs>
Są korektory, które ładnie też pachną, jeszcze się udało.
No ale charakterystycznie znasz niektóre produkty, proszę.
A myślisz, że się tak starać?
Ja się troszkę boję.
<laughs> Trudnie.
<laughs>
Będzie fanów, dobrze kropelkę schowałaś.
Okej. Puder sypki to będzie niebieski pigment, tak? Okej, będzie fan.
O, to o.
Dobra, koniec gadania. Przechodzimy do działania.
Dobra, no właśnie, przechodzimy za dużo w wstępie za długi.
Jedziemy.
Dobra. No pa.
<laughs> Nic nie widzisz?
Nie.
Ile widzisz palców? Okej.
Zakładamy 4.
Okej.
No dobra.
5 po.
To lecimy.
Jedziemy.
No dobra.
Wish me luck. Życzcie mi powodzenia. Okej.
Weźmiemy, mam nadzieję, że to jest... Nie, to mi nie może nic mówić.
Nic nie mówię, coś ty.
To jest dziwne trochę o ta przygrywka.
Nie baw się w zgadywanie, tylko jedziesz, bo będzie to trwało.
Ale mam po prostu jechać mam? No dobra, to trzymaj to.
No, masz jechać, bo będzie trwało rok.
To trzymaj to.
Masz jechać. Masz być pro.
Pamiętajcie o blendowaniu.
<laughs> Paluszkami, nie pędzelkiem?
Paluszkami.
Mhm.
Kurde.
O, nie wierzę. Cicho. <laughs> Ty jeszcze nie wiesz, co to za... Ty już wiesz, co to jest za kolor. Ale dziwne. Czuję się jak niewidomo. Da. Dobrze, że grzywki nie masz. O Jezu, co ja zrobię z moją grzywką? Pamiętajcie, żeby wklepywać podkład. To jest lepsze wykończenie.
Żeby mi weszło w pory.
O matko. Mad love to było takie trochę...
Widzę, że nakładasz to jak maseczką mi na okolice oczu. <laughs> Oczy i ust.
Ty, ale po prostu człowiek jest dziecko we mgle. No bo to nie mam pojęcia, co robię. Nie uśmiechaj się po zębach, wiesz.
Pamiętajcie, okay. Oczy w zawodzie wizażystki to jest główne narzędzie.
No ręce też by się przydały, nie?
Ja bym cię zębami pomalowała. Czy w zębach trzymać. A widzę, że ty maseczkę mi nakładasz. Nie mogę. Okej.
A, to są oczy. O Jezu. No dobra, będzie.
Pamiętaj, że mam sińce, tak?
<laughs> Ale że korektor przyjdzie, spokojnie.
Czekaj, dałam oczy do góry. Spróbuj mi
Ja nie wiem, czy... Myślę, że chciałabyś trochę oczu zostawić sobie na przyszłość, więc nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, żeby...
No. Liczę na to, że masz te opuszki czułe i wyczujesz moją gałę.
W ogóle patrzcie, co ja robię, ja nie wiem, ja po prostu tą głowę podnoszę jak jakiś Rayman, ja nie wiem, co...
<laughs> To chyba takie naturalne. <laughs> Że próbujesz spojrzeć.
Normalnie jakbym te tusze malowała. Dobra, a, będzie, dobra, tutaj jeszcze mam ich między palcami gdzieś.
Może ja bym już dawno tym poskładała. Poważnie? Poważnie? Ale ty nie starasz się.
Co?
<laughs> Nie.
Nie? <laughs>
Ale nic na powieki, czy to korektor będziesz, tak?
No zaraz, będzie korektor.
Tylko gdzie jest korektor?
Czy ja mam wystarczająco czyste ręce, żeby tam grzebać po całej tej?
Nie.
Nie. No, coś jakieś...
Nie mam nic tu.
Nie mam chusteczek, nic?
Przynieść?
No, nie, dobra, to...
Nie, tak? Wytrzyj sobie ręce.
Okej. Tam gdzieś były tubeczki wszystkie. Fajnie będzie, jak ci aqua nałożę pod brwi, nie? Pod te rzeczy. Co? Co ci nałożyłam? Podkład ci nałożyłam, chociaż?
Posikam.
Co?
Dobra, nie rób.
Nie wiem, coś tu mam te rzeczy.
Okej.
Mam nadzieję, że to są Czy to są korektory? Nie mogę.
Cięcie, przysięgam.
Rozumiem, że nie, że... Aha, dobra, czyli pewnie coś nie jest korektorem i coś nie jest korektorem. No dobra, jedziemy. Przestań.
Ja się już popłakałam tutaj w środku. Ty nie psuj mojego makijażu teraz, co? Się popłaczesz, to się roz... <laughs> Ty no ja mam dylemat, ja nie wiem, co ja mam wziąć. No dobra, weźmy ten węższy. Dobry wybór. Dobry wybór, czy nie?
Muszę się uspokoić, mówić, popłakałam się, musisz poprawić podkład.
Ja też się wypłakam. O, czekaj, to jest tubeczka. Czy to jest dobry podkład? To jest dobry ten... No chyba to jest coś do ust. Jezu, to nic nie... Czy ja coś nakładam w ogóle? O, co, czuję zimne, bo coś nałożyłam. Gęste, gęste, czyli to coś... O Jezu. Troszkę tutaj tego nie wyszło. <laughs> Nie wiem o co chodzi. Clueless. To gdzie ty masz twarz? Dobra. Cicho, to teraz tak, proszę cię, daj brudkę do dołu i poparę do góry.
Tak? Okej.
Tak.
Tylko mam trochę mokro.
O, no trochę masz. Tu gdzieś tutaj trochę ślizga. No, pun intended. W sumie. To będziesz miała... Pamiętajcie, żeby cienką warstwę korektora nakładać.
<laughs> Ale to jest korektor.
Ja mam... Tak? O, ty nie możesz mi mówić takich rzeczy.
No nic nie mówię. <clears throat>
Okej, zrobimy ci takie oświetlenie à Kim Kardashian.
Okej, poproszę.
A to mokro?
<laughs> Bo wszędzie mokro, <laughs> dziewczyno. Pod okiem.
No, przy mnie, hello.
<laughs> O.
Okej. A w ogóle ciekawe, co to jest. Z chęcią zobaczę na film. Gdzie to jest oko?
To jest też mokro.
Dobry kierunek, okej. No i robimy...
Się musi blendować dobrze, palec się dobrze ślizga.
Tak właśnie... Tak, palec się dobrze ślizga, mokro tu.
Mhm.
Od 18 lat ten film będzie chyba.
<laughs> Co najmniej.
Mam nadzieję, że to jest oko, a nie jakieś coś, co sobie ubzdurałam, że to jest właśnie ten dołek pod oczami. O, dobra, okej, o, jest super, tak.
Okej.
Tu jest oświetlenie, nie? Pamiętajcie, że tu jest takie V, to wtedy jest takie rozświetlenie, nie? Mam nadzieję, że to jest łza, a nie smarki. Ten wybuch śmiechu trzeba będzie ściszyć w edycji, bo głośniki nie wytrzymają.
Okej. Weź.
Dobra, okej.
Przepraszam, mam po mojej mamie śmiech.
O, jeszcze tutaj, jeszcze oczywiście rozświetlimy. Ja mam nadzieję, że to jest korektor. A jest korektor, mówię, że jest. Dobrze, okej.
Tak?
Okay. Super.
Nic nie mówiłam.
Puder! Give me puder! Naprowadź mnie. A nie naprowadzisz mnie. O, to będzie puder. To będzie puder? W sumie to chyba jedyne opakowanie, które takie było. A, i pędzle tu mam jeszcze. Aha.
Żeby nie było.
Welcome, welcome to my salon.
Profesjonal.
Okej.
Okej.
Teraz będzie wszędzie puder. Jeżeli to jest puder.
Nie ma go nigdzie. Znaczy, dobra, nic nie mówię.
O fuck, co to jest? To jest puder. To jest puder?
Nie, ty mi powiedz. Ty jesteś profesjonalistką, ja ci ufam. Tak?
To musi być puder tam. Lecimy z matem.
Okej.
Nie mogę trafić. Nie ma.
Wow. Pamiętaj, że jesteśmy na czarno.
Nie mogę trafić do otworka. To będzie D-rated. Dobra. Gdzie to jest? Dobra, trudno. Będziesz miał mat. Seriously? Kurde. Ale to znaczy, że to był puder.
No. No chyba. Coś wciągnęłam działkę chyba.
A ty, na twarzy masz mało pudru.
No, bo tak nałożyłaś na buzię i na nos.
O kurde, no. No i co ja mam teraz zrobić?
Czym ty?
No to będzie niezły mess.
Bezsmakowy raczej. Wiesz co, chyba z tymi moimi łzami ten puder teraz na tym pędzlu.
Ojej.
Możesz już drożdżowe piec co najmniej. Okej, mi zaraz głupawka minie i zacznie się przerażenie.
Aha, chciałam tylko nadmienić, że możecie tutaj teraz dać alkomat. Jest 0,0.
Jest 0-0.
To jest po prostu sama natura.
Zmęczenie. Pamiętacie tutorial konturowania Maxi z IMAX?
O, to jest po prostu czyste, czyste my.
To jest to samo. <laughs> Czyste my.
Może nie taka czysta ty, ale...
My, no. <laughs> My i nasza pasja, tak?
Ale mi się kleją ręce od tego wszystkiego już.
No.
Okej, biedny pędzelek jaką wodą. Ty, patrzcie w ogóle, co się nagrywa jeszcze, czy tam jest nagrywa się?
Mhm. Nagrywa się.
Dobra, okej, no to teraz zrobię ci brwi.
Jaki mat. Okej, brwi.
Okej.
Yeah.
To jest chyba Brow Genius, ale mogę się mylić. To tak jak losowanie lotka normalnie.
Mhm.
Jezu, ale to jest masakra, ty. Zaraz, zaraz.
Losowanie. Jak dobrze znasz moje kosmetyki?
Ale ja nawet nie wiem, po czym ja tutaj losuję. O, to są dobre klocki, to będą brwi.
Ty zapamiętasz, gdzie co leży.
No. To będzie chyba. Czy to jest dobre? Ja się tutaj popłakałam, więc ja też mam niezłe ciacho ogólnie, także tak, dobrze się tutaj.
<laughs> To się pokaż? To jest moja apaszka, weź.
No. A i tak czarna jest.
O fu.
Czekaj, teraz trzeba jakiś ścięty. To jest chyba niezbyt ścięty. To tym bardziej nie wiem. Nie bardzo.
No streszczaj się.
Jezu.
O, to jest takie sztywne. Dobra. Kurz.
Okej.
O! Już mi nogi trochę stętwiały.
Damy radę. Tylko to już troszkę trwa. Przyspiesz proszę.
Okej.
Ja mam ważne spotkanie za chwilkę.
A, tak, dobra. To idziemy. Potrzymaj mi to, proszę.
Okej.
Dobra, to teraz musimy zrobić ładny łuk brwiowy.
Może dać ci szablon.
No, would you be so kind? Dobra, ej, ty, z brwiami to nie będzie tak źle, myślę, bo tutaj idę.
Są włosy, nie?
O, u mnie będzie gorzej.
Przecież też.
Gdzie to jest? To już możesz mi powiedzieć, bo tu już jestem, wiesz, wybrałam dobry produkt.
Tutaj. Tak?
Tak? No, jesteś cicho, to idę za tym, że dobrze.
Nie, może już, wiesz, jestem tak przerażona, że...
A <clears throat> może już ci się łzy połączyły z ciastem i po prostu już nie wiecie, co jest?
Pro.
To chyba jednak nie jest puder do brwi. Puder do brwi miał chyba mniejszą średnicę.
Nie wiem. Ty powinnaś wiedzieć.
O, oh well. Będziesz miała very stylish brows.
Będziesz znała moją twarz na pamięć. Okej, działa.
Wyłączyło nam się nagrywanie, ale tutaj komisja totalizatora sportowego może potwierdzić, że nic nie było oszukiwane. Ja nadal nie wiem, jak ona wygląda.
Ja obsługuję tutaj włączanie kamery, jest okej.
O, dobra, okej, jest. No to jedziemy z paletką. Taką paletkę wylosowałam.
Cienie teraz. Okej.
Ładna.
Mhm.
Very stylish. Mam pędzel do blendowania.
Przynajmniej wiesz, że to są cienie. Mhm.
I weźmiemy taki, co być może jest fioletem. Jeżeli to jest fiolet, to będzie zależy, że oszukuję. Potrzymaj. Potrzymaj.
Mhm. Będziesz pamiętał, w który trafi z powrotem, bo to jest paletka. <laughs>
I tutaj nałożymy tutaj w zewnętrzny kącik.
Poczuj mój soket.
I tak wzdłuż soketa.
Migała skacze. <laughs>
Wzdłuż tutaj oczywiście tego załamania powieki, tak? Zaznaczymy lekko, żeby tutaj oko było ciekawe, czy to ten sam.
Już ta głupawka minęła, zaczyna się robić.
Jesteśmy serious teraz już.
Tak, poważnie się zaczyna robić.
O Jezu, teraz trzeba po polsku zacząć mówić, bo wszyscy pomyślą, że my naprawdę jesteśmy takie kaleki.
Dajmy takie wstawki, bo jest zabawnie.
W większości rzeczy, które my rozmawiamy, jak jesteśmy ze sobą, to jest jaja. Naprawdę to są jaja. Jeżeli rozmawiamy poważnie, to rozmawiamy między sobą i tego nikt nie widzi.
Nie, nie rozmawiam poważnie. <laughs> Wszystko zamieniamy w jaja.
Jest pięknie. Wyglądasz pięknie. You're beautiful.
Dzięki, my dear.
I teraz tych cieni już nie chcę.
Już, okej.
Teraz już tego nie chcę. Nie.
Okej.
Teraz mam ochotę na jakieś kolory. A tu są pigmenty gdzieś.
Aha.
Maszyna losująca.
What the fuck, gdzie to jest? Coś to było takie wypukłe. A, to jest to chyba. To jest to? I teraz bierzemy złoty pigment. A, jest podwójny jakiś. O Jezu, ale będę uwalona.
Z przykrywką to jest jeszcze taką małą.
Czy tu jest sypko, sitko, czy nie? Nie ma?
Nie.
Nie ma.
Jest jeszcze pokrywka taka. <clears throat>
A, okej. Co za pigment?
Uważaj, bardzo dwoma palcami z boku, tak jakbyś otwierała coś takiego. No.
To jest zbyt skomplikowane.
Okej, zmieniłaś zdanie.
Zmieniłam zdanie.
Okej.
Nie podoba mi się ten kolor. Nie pasuje ci do oczu.
Mhm.
Okej. Czy tu jest sitko?
Nie.
Mhm.
Może powinniśmy sobie kosz na śmieci podstawić między nogi.
Nie wiem, ile go jest, bo to jest pigment. Okej. I jego damy na resztę powieki. Jeżeli to jest reszta powieki. Tak trochę już nam minęło, nie? Trochę już teraz zeszło, tak.
Tu nie widać z tej strony oka, więc <clears throat> rób to, bo to widać.
To co?
Bo dziewczyny nie będą wiedzieć, jak to zrekreować.
A. Tutaj. Ty.
Recreate, o Boże, jak to odwzorować.
Okej. <clears throat> I tak powiedzmy, to jest teraz ładne. <clears throat> Znaczy, jest piękne oczywiście.
Całkiem.
Alright. I co by ci tutaj teraz, Katarzyna, powiedz mi, co byś chciała jeszcze kości policzkowe ci podkreślimy.
A tusz, a kreska?
A kreska? A jest tu eyeliner gdzieś?
Ty mi powiedz. Ja się nie znam na kosmetykach. Pierwszy raz jestem u wizażystki profesjonalnej. Koleżanka ci mi poleciła.
Co to jest? Tu się coś wykręca. O, się załączam.
Po co to nakładasz na rękę? Chcesz sprawdzić kolor? <laughs>
Chcę sprawić aplikator. Dobra, okej.
A, okej.
Okej, to skoro to jest eyeliner, to będzie eyeliner.
To jest eyeliner? Okej.
To nie jest, oj, to chyba nie jest eyeliner. <laughs> Nonetheless, nieważne, tak czy siak, będzie tutaj ładny wing. Dlatego ludzie ślepi nie powinni robić makijaży.
Chyba sobie wsadziłaś palec.
Co zrobiłam?
Nic, jedziesz.
O, tutaj linię rzęs musimy wyczuć, albo zobaczyć, jeżeli macie taką możliwość.
Jest taka opcja i umiejętność.
Jest pięknie, ale ponieważ podejrzewam, że to jest coś do ust, <laughs> to możemy od razu na usta nałożyć. To będzie taki complete look. To będzie, wiecie, kolor...
Jesteś bardzo doświadczona wizażystka.
Tak, kolor, też się nie śmiej, wiesz mnie na zębach.
Mhm.
Jeszcze więcej, bo podejrzewam, że podkład masz na zębach też. Oj. Nie wiem, czy to jest jakiś stain. Jeżeli to jest stain, to mamy przerąbane obie.
Jest czy nie jest? Nie wiem, co teraz pokazujesz do kamery.
<laughs>
Wiesz, nawet takie wypukłe usta ciężko się maluje po ślepemu. Jest pięknie. O, odciśnij usta. Ekstra, super. Pięknie. Dobrze, prosimy. <laughs> Why so serious?
Coś jeszcze? Jak myślisz?
Mam dziwne poczucie takie, że wyglądasz jak clown teraz. Ale nie wiem dlaczego. Może po prostu
Pierwszy raz masz rację, tyle ci powiem.
błędna intuicja, może mnie mylić po prostu. Dobra, <clears throat> muszę teraz wytrzeć wszystko w ręce. Piękne. Ładnie?
Okej.
Dobra. I jedziemy z bronzerem.
Tylko uważaj na sofę, bo w hotelu jesteśmy, pamiętaj.
O, może to będzie, jeżeli to jest czerwone, to będzie jak krew wyglądać. I wytłumacz to ludziom. To jest błyszczyk. Wie pani, co robiłyśmy? Nagrywałyśmy makijaż po ciemku, na ślepo. What? Tym paniom już nie damy rezerwacji w tym hotelu. To będzie albo rozświetlacz, albo puder. Albo bronzer. So.
Jedno z trzech.
Oh well.
W tym samym miejscu się nakłada.
Tak, możemy zrobić taki multitask brush. Możemy tego samego pędzla użyć do bronzera.
Tak?
Jeżeli to jest bronzer. I tutaj musimy wyczuć kość policzkową. Gdzie to jest kość policzkowa? Dobra.
Schowana.
I tak.
Zasłania już opakowanie. Pokaż wszystkim, jak się nachyla.
Bo jestem dumna. <laughs> Jestem z tego dumna.
Bo durna.
O Jezu, ja już chcę zobaczyć. I zrobimy taką trójkę oczywiście. <clears throat> Jak to się robi, tak? As you normally do. Tak? Nie wiem, czy ja to w ogóle... Tutaj wam pokażę wam lepiej, tak. A wiecie, że ja w ogóle fizycznie nie mogę otworzyć oczu w tej opasce?
Że o to chodziło.
Mogę tylko ruszać tak, ale to mi nie ratuje.
Ale widzę, cały czas masz głowę do góry. Tak byś stała się
Tak, nie wiem w ogóle, o co chodzi z tym, ale mnie tak...
taki odruch chyba. <laughs>
No i możemy ci przebrązowić twarz, let's go for it, that's so.
O Boże. Ja uwielbiam tak troszkę zaznaczony bronzerem.
A będziesz opalona.
Delikatnie z tym pędzlem.
No, dokładnie.
Już nie martwię się o swoją twarz, tylko moje pędzle.
Nie wiem, to jest piękne. Jest pięknie. Dobra.
Ła! Czuję się tak pięknie! Ciemne miasto.
Wiesz co, myślę, że jeszcze znajdę rozświetlacz.
Myślisz? Okej.
Jeżeli tamto nie był rozświetlacz. To nie będzie rozświetlacz. Ja mam wrażenie, że to jest Aquabrow. Szkoda, że tego nie użyłam.
No.
Aquabrow to znam po prostu. O Jezu, no. To nie, to jest dopiero to, co użyłam. A to co to jest? I don't, to jest NARS. Poznaję potem tak, gumowane pewnie.
Po opakowaniu.
To jest za duży syf. Jest za duży syf i ja nie wiem, gdzie to jest.
Ale błądzisz, słodki to jest.
Czekaj.
Może zagubiona w świecie makijażu.
Okej. To możliwe, że to jest Mary Luminizer.
Pro.
Możliwe.
Jestem cicho.
Dobra. Jeżeli to jest rozświetlacz, to możemy go tutaj walnąć.
Na szczyty kości policzkowych.
No to delikatnie.
Bardzo
Żeby uzupełnić makijaż, żeby on wyglądał świeżo, tak promiennie i możemy też teraz rozświetlić odrobinę tutaj, łuk Kupidyna.
No, okej.
I tutaj czułko leciutko tak.
Środek nosa. Ale myślę, że kąciki też można nim robić, bo ja nie robiłam nigdy.
Można tak, można też zrobić.
Można? Zrób.
Gdzie jest kącik? Gdzie to jest?
Tu, no tu.
To jest, dobra. Nie wiem, czy chcę, żebym ryzykowała nakładanie tuszu.
Nie.
Tak myślałam. Będziesz miała niekompletny look, ale okej, już jakoś ci to wybaczę. No dobra. <clears throat> No to teraz będzie the big reveal.
Nie.
Zobaczymy, cóż to Picasso Fedynos stworzył.
Okej.
Ściągam to.
Uwaga. Mam nadzieję, że będziesz dumna ze swojej pracy i to pokaże, jaką jesteś profesjonalistką.
Mam stresa. Czy to się nagrywa w ogóle w tym momencie? Bo teraz nie może się nie nagrywać.
Wszystko się nagrywa, kochanie.
Dobrze, okej.
Jesteś gotowa?
Tak, no. O Jezu, przykleiła mi się ta chusteczka trochę. What the fuck?
Popatrz, pobrudziłaś mi bluzkę. Przecież miałaś rację. Wygląda pięknie. Mi się bardzo podoba ta kreseczka, muszę to sobie odwzorować.
Ale ty patrz jaki ten flik ci zrobiłam tutaj.
No, zrobiłaś flik tym matowym do ust.
To był róż na brwiach.
Nie, na brwiach, tak, to był róż. I pyłek różowy, ja ci się tak śmiałam, o, już idziesz w róże, pięknie.
A wszystkie kolory takie same.
No tak, taki.
Jezu, wygląda jak kogoś zabiła.
<laughs> No. Moją godność. <laughs> Zabiłaś moją godność.
O Jezu, gościu.
Ja jestem zachwycona.
To chyba cake face, po prostu wyglądasz.
Jakby mi dała chyba taki jeszcze tu, to taka...
<laughs> Widać, jakbyś w ogóle podpaskę zjadła.
No. Ogólnie jest...
No, w ogóle mi tutaj kapało ci tutaj.
Myślę, że czas to kończyć. Mydło jest waszym najlepszym przyjacielem.
Także jakby ktoś chciał się na makijaż zapisać, <laughs> to...
To masz 2013 cały wolny. 14.
13 mam cały włosy.
<laughs> Już! Teraz! To teraz.
O mój Boże.
Podoba ci się? Takie ładne blinki światła. Czuję, że jestem pięknie rozświetlona. Dobrze tuszu nie robiłaś.
O,
Wiesz, co złapałaś na początku jako korektor?
nie.
Wzięłaś mi, skorektorowałaś mi tym.
A to jest baza.
A to było jako drugi.
To jest to?
Tak, to jest baza. <laughs> Ty mi to dałaś pod oczy na całą twarz. To mi ściąga.
Aha.
I to złapałaś jako drugi.
<laughs> Widzę, masz taką skórę, ja pierdykam.
I to mi...
To wygląda, jakbyś miała mąkę dosłownie.
No może jeszcze... No to mówię, możesz drożdżowe, więc...
Ciasto po prostu.
A to złapałaś jako drugi korektor.
O! Kurde, szkoda.
To czy... Nie wiem, czy nie to. Któryś błyszczyk.
A czym to usta malowałam?
I kreskę tym.
Ale, aha, ale widzisz, widziałam po aplikatorze, wiedziałam, że to będzie coś do ust.
Po co ja ci to przyniosłam z torebki?
A nie kazałaś, nie powiedziałaś, żebym nie dotykała. Nice. No, wyglądasz, jakbyś piekła <clears throat> i coś by ci nie wyszło. I po prostu cała mąka wylądowałaby na twojej twarzy w bardzo nieładny sposób.
Ja nic nie piekłam. I barwniki. To jest look na Halloween jako tragiczny piekarz. Może być?
Ale ty, jestem pod wrażeniem tego flika.
No widzisz? Jest flik.
Ale jest klasa, nie?
Jest klasa.
Jest.
Maxi Brow? No kto jej teraz nie powie, że jest pro?
No pff, Rachel.
Piękna. Bardzo ci dziękuję. Muszę ci pogratulować tej wprawnej ręki. I teraz daj mi się zemścić.
No dobra, to teraz po tym pięknym, jakże pięknym, długim wstępie, na takim ładnym płótnie, które wygląda teraz jeszcze lepiej.
Challenge accepted. <laughs> Dziękuję.
Bądźmy szczerzy. Te kości policzkowe już tak wymodelowane, po prostu Kim Kardashian.
Wiem właśnie. Ale ten rozświetlacz. Ja zawsze lubiłam rozświetlacz.
W ogóle, dlaczego ty masz takie plamy na nosie? Ja nie wiem, kto cię malował.
Już nie wiem. Ale mi się bardzo podoba.
A jaki podkład ci nałożyłam? Aha.
Mi się bardzo podoba. Bardzo ci dziękuję.
Nice, dobra. No, to teraz tak.
Mam nadzieję, że czegoś nowego się dowiedziałaś.
No, oczywiście, na pewno.
Okej.
To ja teraz się zmywam i ona będzie zaraz robić to na mnie.
W zależności w jakiej kolejności oglądacie, ale jakoś tak to będzie.
No, chyba tak, no. Ale nagrywamy to w ten sposób, więc dobra, no, pa pa.
Nagrywałem w ten sposób. Okej?
<laughs> Oh, Jesus. Przepraszam.